Powstaje projekt ograniczający sprzedaż alkoholu. Agnieszka Zaręba, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do rozmowy. Razem ze mną w studiu pan Franciszek Abgarowicz, P S H Lewiatan, witam serdecznie, oraz poseł PiS Szymon Szymkowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy będzie trudniej kupić alkohol?
To zależy tak naprawdę od miast i gmin, które będą mogły, jeżeli ten projekt, który teraz jest na wczesnym etapie konsultacji, ale jeżeli te rozwiązania, które proponuję, wejdą w życie, rady miast po prostu będą miały nowe narzędzia do kształtowania sprzedaży alkoholu. I pewnie część miast w ogóle nie ma takiej potrzeby, żeby z nich korzystało, bo nie dostrzega problemu zakłócania ładu i porządku przez punkty działające często całodobowo. Natomiast w dużych miastach, w Poznaniu, w Warszawie, w Wrocławiu, w Krakowie, te problemy występują i miasta apelowały o to, żeby mieć możliwość dodatkowych narzędzi, które na, na przykład sprawiłyby, że mogłyby zdecydować, że w centrum jest nieco mniej tych punktów sprzedaży alkoholu, ale to będzie indywidualna decyzja miast, ustawa da im tylko takie możliwości.
Jakie problemy jako przedsiębiorcy, jako przedsiębiorcy Państwo dostrzegacie?
Problemem według mnie jest brak, przynajmniej na szczeblu samorządowym, brak, brak dokładnego zrozumienia i brak też, to co tutaj wiemy, brak narzędzi dla gmin i miast, rzeczywiście walki z tymi sklepami monopolowymi dwudziestoczterogodzinnymi, bo tak naprawdę to one generują większość problemów natury społecznej. Bo
Jakie narzędzia są potrzebne i jakie mają zostać wprowadzone?
No, tu jest wiele możliwości. Tym takim pierwszym, które miasta oczekują, jest kwestia tak zwanej rejonizacji. Chodzi o to, że dzisiaj miasta mogą ustanawiać limit punktów sprzedaży alkoholu dla całego miasta, ale już nie mogą dzielić na części miasta, na strefy takie, gdzie zależy im szczególnie, żeby tych punktów było mniej. Chcemy wprowadzić takie rozwiązanie, które sprawi, że miasta będą mogły stworzyć takie podlimity na mniejszej części miasta, tam gdzie dostrzegają problem, bo dzisiaj obniżanie limitu dla całego miasta skutk, przynosi taki skutek, że likwiduje się punkty sprzedaży alkoholu na peryferiach miasta, gdzie często ten problem nie występuje, natomiast w centrum miasta, gdzie tych punktów jest bardzo dużo, one generują duży obrót, są rentowne, w związku z tym tam one pozostają.
A czy nie obawiacie się Państwo oburzenia społecznego? Tak po prostu.
Ja powiem szczerze, że nie, bo mieszkańcy tych dzielnic miasta, gdzie te problemy występują, wręcz apelują do nas, żebyśmy zrobili porządek wreszcie. Ten porządek oczywiście to nie tylko kwestia zmniejszenia liczby punktów sprzedaży alkoholu, to również skuteczne działanie służb Straży Miejskiej Policji, ale jednym z elementów jest nasilona dystrybucja alkoholu i mieszkańcy o to apelowali, wnosili. Do mnie jeszcze jako samorządowca, przez dziewięć lat byłem radnym miasta Poznania, teraz jako posła. Natomiast no, te osoby, które będą chciały kupić alkohol, my im tego nie zakażemy. Nie mamy na celu wprowadzania jakiejkolwiek prohibicji. One będą mogły go kupić, tylko po prostu nie będą go mogły kupić na każdym kroku, będą może musiały przejść kilkaset metrów, a dzięki temu sprawimy też, że mieszkańcy nie będą musieli za każdym razem pod swoim oknem w okolicach miejsca zamieszkania no, wysłuchiwać hałasów często do późnej nocy.
Tak, a czy dla przedsiębiorców to będzie problem?
Będzie. Ja tutaj, tutaj się zgodzę, że proste ograniczenie na tle całego miasta liczby punktów alkoholowych rzeczywiście nie skutkuje i też tutaj mocno uderza w sklepy, zwykłe sklepy spożywcze osiedlowe, polskie, małe sklepy, które przy okazji mają alkohol, a struktura sprzedaży jest taka, że sklep, żeby przetrwać, musi mieć alkohol. Mimo że to jest tylko dziesięć procent obrotu, bez tego nie ma szans przetrwać. I tutaj no, liczymy na bardzo jakieś mądre, kompromisowe rozwiązania, które pozwolą z jednej strony takiemu sklepowi, który nie generuje problemów społecznych, funkcjonować, a jednocześnie uderzy w te, które są problemem.
Ostatnie zdanie, kiedy możemy się spodziewać takich rozwiązań?
Bardzo cieszę się z tej otwartości. My też jesteśmy gotowi na konsultacje, również z przedsiębiorcami jesteśmy przed tymi konsultacjami.
Mhm.
Nie spieszymy się z tymi przepisami po to, bo chcemy uzyskać wokół tego jak największy konsensus społeczny. Nie termin, nie szybkość wprowadzania tych rozwiązań jest ważna, tylko ich jakość.
Rozumiem.
Nie spieszymy się. Oczywiście dobrze by było, gdyby udało się to zrobić przed sezonem letnim, ale to nie jest jedyny wyznacznik. Ważne, żeby to było wprowadzone w, w takiej akceptacji możliwie szerokiej społecznej.
I przede wszystkim, żeby projekt był jak najlepiej przygotowany pod względem merytorycznym. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę i dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Dziękuję.